Franek, patrzcie, co jedzie! EN57 AL chyba, Kolei Dolnośląskich i to na stacji Wrocław Nowy Dwór. Jeszcze to mi się trafiło. Ta lokomotywa ED22. Patrzcie na to! To niemożliwe! Co tu się stało? EN57 AKD! Jakie to rzadkie! Na tej stacji! Dopiero na Mikołajów, na Wrocław Mikołajów jest rzadkie. To jakie tu to jest rzadkie? Co tu się stało? Ale mam farta dzisiaj. Co tu się stało? Ale mam farta i to wielkiego. Gwizdek na odjazd. O ja. Pociąg do stacji. Jakiej? Nie wiem. Pojechał. To znaczy odjeżdża. Teraz pojechał do Legnicy. Do Legnicy. Pojechał. Pojechała wielka rzadkość, więc pa.